Ej. To będą takie mecze pseudotestowe. Ten filmik jest taki pseudotestowy, więc nie będzie jakoś to wybitne granie z mojej strony. Nie żeby kiedykolwiek było. Ale zobaczymy. Zobaczymy, ile wyjdzie mi tego materiału i w ogóle jak to pójdzie. Okej. Powinienem robić inne rzeczy w tym momencie, ale co tam? Jak mam stać się sławnym youtuberem, jeśli nigdy nie będę tego robił, nie? Dobra, o. Super, kurde, miti. No jest. Zobaczmy, kto ma większy mózg. Na pewno nie ja. Tak, tak, tak. To nawet nie działa. To kombo nawet nie działa. Uff. A to działa. Let's go. Gdzie? Okej. Mogłem. Nie mogłem. Jeszcze nie. Nice. Full screen punish. Tak to się robi. No, nie na to liczę. Dobra. Na to też nie. Wiem, że sticka słychać pewnie bardzo mocno, ale nic z tym nie zrobię. To raz, a dwa, co mnie to obchodzi? <laughs> Tak ma być. Wow, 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 wow. Szanuję. Szanuję. Siebie za to nie szanuję, że mogłem inaczej a to combo zrobić, ale dobra. A, pełny pasek, co? Wow. Nie. Dobra, dobra, nie tak, nie tak. <laughs> Nie tak miało być.
O! Okej, to jest przegrane. Mhm. Wow. Mówiłem, że mam mały mózg. To raz, a dwa. Jesteśmy w Europie, nikt nie gra Menat. Ech. No dobra. Teraz trzeba się zdobyć na jakąś szczyptę inteligencji. Chociaż na parstek, nie? Kropelkę. Nie wiem, w czym się mierzy inteligencja. W gramach? Jezus. Jak mam walczyć z przeciwnikiem, który walczy w ten sposób? O! Mhm. Dobra, dobra, ja wiem, teraz wiem, co ty zrobisz. Myślałem, że będzie. Wow, wow, wow! Wow! To nie to miałem zrobić, ale to może być. Naprawdę? Aż tak daleko? Dobra. Wow. No jakim cudem? Co to ma być? Co to ma być? Wow! Jeszcze raz. A jak? Jeszcze raz. No. Okej. <laughs> Nie. To nie. Zazwyczaj ten anti-air nie działa. <laughs> To było niefortunne. Ups. Teraz mi pójdzie lepiej. Nie? No. <laughs> Zobaczymy. W końcu to Vega.
Round one. Fight!
O, tak się zaczyna, jak się ma mały mózg. Ale jeśli to działa, to nie wiem, kto ma mniejszy mózg w takim razie.
To jest taka filozofia. O. Głupkiem jest ten, kto zrobi coś głupiego, czy ten, kto da się nabrać na to? Okej. Wow, ale co jak co, jednak nie można być głupim cały czas, nie? <laughs> Powiedział ten, co jest głupi cały czas. <laughs> Dobra, pierwsza runda to te informacje, nie? Jak to tak się mówi. Jeszcze raz. Wow, okej, to daleko ląduje. <laughs> Jeszcze raz, naprawdę? Nie wierzyłem, że to trafi, ale okej. No, oni zawsze tak robią. A. Dobra, i teraz już moja runda, patrz na to. Oprze ten comeback. <laughs> Wow. No dobra, czas na moją tajną broń. Czyli... Wow! Czy głupotę chciałem powiedzieć. Spróbujmy jeszcze raz. W końcu to jest 2 z 3, nie? A nie, 1 z 2. To nie ma sensu. <laughs> 1 z 2 nie ma sensu. Dawaj, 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 dawaj. O. A jednak. To jest taka wiadomość. Jestem ledwo wart jego czasu. Coś zabawne, bo gramy jakiś... Nie wiem, na pewno nie pierwszy raz, bo poznaję tą nazwę. To działa tylko jeśli Rashid tak robi. Bo tylko Rashid jest na tyle głupi, że to przechodzi. <laughs> Wow, ale rollback.
O, jeszcze raz. Wow, super combo zakończyłem, ale nieważne. Wygrałem, wygrałem. <laughs> Także się nie liczy. Jakbym nie wygrał, to wtedy dopiero by było głupio. W końcu, w końcu wyszło. Tak jak to ma być. O! Teraz jesteś mój ziomek. No, może jednak nie. Może teraz. Okej. Jedno uderzenie. Właśnie w taki sposób na przykład. To nie musiałem tego robić w taki sposób, ale co mi tam? To za to, że kazałeś mi czekać 10 sekund. <laughs> Teraz zobaczymy, co teraz zrobi. <laughs> No. A, od razu, no właśnie. No właśnie. Powinienem to jakoś inaczej punishować chyba, nie? O, a to był sweep, więc. <laughs> Ej! No dobra. Masz mnie. <laughs> Wow! Wow, wow, wow! A mnie zmiksapował chłopak. No dobra. <laughs> Prawie wygrałem. W dwóch miejscach mniej więcej. Mhm. Nie wiem, czy był punish, czy tak mi po prostu jakoś wyszło szczęśliwie. Trochę za mocno. Wow, meaty slide? Okej. To nie idzie dobrze. To też nie. <laughs> Nie wiem, czemu to w ogóle nie trafiło. Jeśli ten comeback mi wyjdzie, to jestem kurna królem. Nie jestem królem, jestem idiotą. Ale to nic nowego, więc... <laughs> Jak to mówią, on brand. Dobra, mamy jeszcze jedną szansę, żeby się odkupić. Zaraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli wygram kolejnego seta, to równie dobrze wygrałem wszystko. No proszę, proszę. Kto to... Kogo nas tu... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. <laughs> Ale to nieważne. Ważne jest to, że wygram teraz tego seta i będzie... Tak będzie. Nie? No. Chociaż on ma ten... On jest u siebie, więc... Mogę nie wygrać. <laughs> Już mnie heksuje. Dobra, to nie było... To nie był dobry wybór. Dobra, teraz go tutaj zamknąć, żeby nie mógł wyjść. Może być. Może być. Dobra, jest to jakiś tam... Aha. Znam te twoje sztuczki, ziomek. Dobra, nie wiem, czemu to nie wyszło, nie wiem, co ja chciałem zrobić, ale... Jeśli teraz przegram, to już będzie faktycznie kretyńsko. No właśnie. Ha! Nadal wygrałem. I to jedyne, co się liczy. <laughs> Stop. No i co? Entire, kurde, Eagle Spike? Nawet od tyłu to kurde ma ten? Wow. W sumie nieźle. Dobra, muszę przestać... Albo przestać skakać, albo zacząć skakać więcej. Tak też można.
O, patrz na to. <gasps> Fest. A to był taki kurde, takie to było sprytne. <laughs> Może za wcześnie to zrobiłem. Jakbym to zrobił po tym, jak się odbił, to by centralnie wleciał akurat idealnie tam. No ale dobra. Wygrałem, wygrałem, nieważne, muszę wygrać jeszcze raz i wtedy cały film będzie uratowany. Jeśli wygram ten kolejny mecz, to znaczy, że jednak warto, jednak mogę nagrywać te filmy. <laughs> O Boże. Dobra. Wow! To było... To ci się udało. <laughs> Uuu. Kurde, myślałem, że jestem trochę dalej. <laughs> Dalej, dalej od kąta, no ale dobra. To nie jest kąt. Czemu mówi się na to kąt? W sensie nie, że ileś tam stopni ma kąt, tylko że kąt jakby róg, nie? <laughs> Nie, nie ma tak. Dobra. Nie to się spodziewałem. Miałem się skoku. Ale... Co za różnica. Coś zrobił. A! Słyszałem. Słyszałem. No właśnie. Uuu. Szanuję, szanuję. Jaki wake up. Okej. Nie, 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 nie. No, się teraz trochę udupiłem, żeby nie było. Slide. A! Got him! No i wygrane. Mówiłem, że tak będzie. I cały filmik uratowany i wszystko jest dobrze. Wszystko wyszło. 2-0. Pomijając tamte cztery inne przegrane mecze. W sumie wychodzi na 3, 4-3. Nie jest źle. Prawie wygrałem. <laughs> Spoko, fajnie. Pijcie wodę, noście maski.